Witajcie, widzowie, dzisiaj gramy w grę o jakimś shake'u, który, nie wiem, stał się popularny. Grimace Shake. Tak. Wiem. Ale wiem, że to jest dziwne strasznie, ale dzisiaj testujemy, można powiedzieć, dziwne, niemądre gry z Robloxa. Dobra, jesteśmy tutaj. No i hey guys, welcome to my house. Timmy matka. This is my mom. Dobra, możemy się ruszać. Dobra, nie zwracamy uwagi, kiedy na basen można wyjść. No i nie wiem, tutaj będzie nam happy birthday i to shake'a z... Kurde, coiny. Coiny mam. Odkryj dom. Dobra, kurde, teraz nas Grimace jakiś będzie gonił. Dobra. Tutaj jesteśmy. Tam piwnica, była piwnica, była piwnica. O, dobra, jest piwnica. Pieniążek tam jest. Ciekawe, co można kupować. A co za Robux? Ludzie! Idźmy się pobawić na moim podwórku, zanim będzie ciemno. Okupujcie tam, dobra. Pieniążki musimy zbierać. Chociaż i chyba o to chodzi w tej grze. Pieniążki oczywiście są z... Jak nie wiecie, to są z tych asetów darmowych, które są tutaj. O, mogę, można tu wejść. I czemu mam czas? O co tutaj chodzi? Cel, graj. Siema. Pieseł. Dobra, to jest pieseł, łamamy. Ui, dobra, można się huśtać. Chodzi o to w tej grze, żeby się huśtać i zbierać pieniążki, dobra. Mamy pałę. Dobra. Wejdź do środka, aby poświętować. Mam pałę. Mam pałę. Nie wiem. Mogę bić innych graczy. A ja będę na dworze.
Nie, ja będę na dworze. Dobra, jedno. Nie, nie można tam iść na dwór. Dobra. Ja tutaj będę. Gdzie są wszyscy? I czemu mi to przypomina strasznie inną grę? Dobra, jest noc. <laughs> Co to jest? Nie no, goście trzeba spałować. Bijemy. Dobra, bijemy go wszyscy. Dobra. Nie miałem, że chyba trzeba przed nim uciekać. Ja nie napiję się. Jest. Dobra, enjoy. Czemu jacyś gracze gadają? Matka w ogóle. To tłumaczenie. Wszystko inne przetłumaczyli oprócz tych napisów, które oni tam mówią. Grimace shake! Nie, nie, się tego nie napiję. Ja się tego nie napiję. Ja się tego nie napiję, ty dziadu jeden. Dobra, ale o co chodzi tutaj w tej grze? Jaki to ma sens? Musimy iść spać. Chyba mam czas jakiś. Matko, dobra, ja tutaj będę spał. Albo na piętrze zawsze fajnie. A nie, ja tutaj muszę być. Ja nie na piętrze. Dobra, ratujcie mnie! Dobra, ja spałem, śpię. Good night, everyone. Dobra, nie wiem, karaluchy pod poduchy, to tak się tłumaczy. Grimace Shake Story. To koniec! A, to dobra, trzecia w nocy. Kurde, ten Grimace. Dobra. O nie, włączamy telewizję o 3:00 w nocy. Nigdy, pamiętajcie, nigdy. Bydgoszcz dba, o ja. Pamiętajcie, nigdy nie włączacie telewizji o 3:00 w nocy. Kurde. Czemu to <laughs> wszystkie wyciąga?
Dobra. Nie, ratunku! <laughs> Czemu to wszystkich wciąga? Powiedzcie mi, czemu ktoś to wymyślił? Dobra, czyli... Nie wiem, gdzie my jesteśmy? W domu jego! Dobra, ja idę po pieniążki. Ja idę po pieniążki i koniec. Grimace, to ty? Nie. Tu... Nie, to Stachu Jones. Nie no, żartuję. I czemu on stoi w T-pozie? On jest znowu z asetów pobrany, czy co? I pamiętajcie, nigdy nie odbierajcie, kiedy o 3:00 w nocy ktoś dzwoni. Chyba że to Slenderman, bo to wtedy to on jest miły. Więc możecie odbierać. Albo ktoś, kogo znacie. Gdzie on poszedł? Nie wiem. Do sklepu, do Biedronki. Wszyscy uciekać. Dobra. Gdzie mamy uciekać? Tutaj. Ale muzyka. Uuuu. Kurde, on tutaj jest. Ktoś zginie? Nie no. Zbagowana IA. Gdzie on jest? Się teleportuje. O matko, on się teleportuje do dużej grupy graczy, to on jest naprawdę niebezpieczny. Nie no, żartuję, on nie jest niebezpieczny, on jest 100% bezpieczny. Naprawdę, 100% bezpieczny. A potem będziemy go pewnie pałowali tym, no on będzie jakiś siebie wypruwał rzeczy. Okej. Musimy znaleźć wyjście. A, tutaj jest. O, tyrolka! Przejście przez ulicę. Dobra, mało ludzi zostało. Chyba że oni idą tam. Dobra, co mam tutaj zrobić? No jesteśmy tutaj, ale nie skorzystaliśmy. Ciekawe co jakbym spadł. Ale to pewnie się by dobrze nie skończyło.
Dobra. Jeszcze spadnę. Dobra, jedziemy! Czemu pieniążków nie zdobywa? Pieniążki! Coś się tutaj stało. To było zabawne. Dobra, idę tam. Tutaj jest wyjście. Na pewno, na 100% tam jest wyjście. Kurde, <laughs> co to jest? Dobra, pałujmy ich. Kurde, one są agresywne. Very aggressive. Dobra, trzeba po prostu spamować myszką. Dobra. Ale jest co, to jest jakieś... Ale o co tu chodzi? Dobra, wiem. Dobra, niech może jeszcze się pojawi Slenderman, nie wiem, ich wszystkich pokona. O, nie. A zginąłem? Dobra. Robimy parkury. Zginąłem. No revive. O, ty cwaniaki. No dobra, no to przegrałem. Nie wiedziałem, że trzeba dopiero czas. Ech jo. No to pa, widzowie moi drodzy, może i tak to była nie, można powiedzieć, najgłupsza gra, jaką kiedykolwiek widziałem na Roblox. I jak powiecie mi, że są głupsze gry, no to ja nie będę ich testować. To pa, widzowie. Pa.